Witam, witam z tej strony Avekosmo. W dzisiejszym odcinku y, pokażę wam, y, jak pobrać y, prywatny serwer do Brawl Starsa. Y, wpisujemy tego download y, p, pri, prywatny, tutaj prywatny serwer. I jeszcze dam do Bra, Brawl Stars. Nie zapomnijcie tego napisać, bo mi się zapomniało. To nic. Yy, pobierzemy właśnie yy, z tego pierwszego, zobaczymy, co to jest. Dobrze, patrzymy tutaj. Mhm. Patrzcie, czy to jest dobry. I dajmy download now sto dwa megabajty. To troszeczkę będzie się pobierało. I yy, Brawl Stars Mod V dziewięć kropka jeden sto jedenaście prywatny serwer pierwszy. Musicie to tutaj kliknąć. O. I dajecie OK. I sto jedna generacja.
Bo tutaj y, łącznie z aktualizacją to, to się y, pobierało tyle czasu. Więc ja zrobię krótkie cięcie, żeby nie przedłużać y, odcinka y, tego poradnika. Więc robię krótkie cięcie i widzimy się za sekundę. Witam po krótkim cięciu. Y, już mi się pobrało. Y, wchodzimy i będziemy instalować. Y, Nulls Browse. Zainstaluj tę aplikację, nie ma specjalnych wymagań doty dotyczących dostępu. Czyli yy, nie trzeba instalować nowej aktualizacji ni nic. Będzie od razu można wejść w grę. Jestem bardzo sam ciekawy, yy, jak to będzie wszystko wyglądać. Ta gra czy będzie cięła się, czy jednak nie, nie wiem jeszcze. Poczekamy jeszcze chwilę i dajemy otwórz. Włącza nam się gra. Pobiera treść. Jak widzicie sami, działa. Szczytowane. Brawl Stars mamy na starcie Leona. Za darmo mamy oferty tutaj. Możemy sobie pootwierać parę megaboxów. pięćset pięćdziesiąt pięć monet. Dynamike'a. Pam, Kruk, B B, Spike, Nita i osiemdziesiąt gemów.
Jeszcze jednego. Yy, mówiłem, tak jest szczytowany to Brawl Stars. Jeśli chcecie yy, pobrać to, to wpisujcie, oglądajcie mój filmik. Jeśli wam się spodobał, yy, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję yy, na moim kanale. Będę bardzo yy, zadowolony. I wpadajcie do, yy, na mój kanał. Więc ja się z wami żegnam. Do usłyszenia.